Za wasz trud, który wkładacie każdego dnia, za waszą wzorową służbę. Dziękuję wam, że niejednokrotnie narażając własne życie, pomagacie ratować mienie i zdrowie naszych mieszkańców. Dziękuję waszym rodzinom za wsparcie, że są z wami niejednokrotnie w ciężkich chwilach, w ciężkich sytuacjach, których na pewno nie brakuje. Życzę wam dużo zdrowia, wszelkiej pomyślności. Życzę wam spełnienia własnych satysfakcji, życzę wam spokojnej służby, jak najmniej interwencji. Oczywiście dziękuję i gratuluję odznaczonym, wyróżnionym i tym, którzy otrzymali awanse. Panie komendancie, święty Michał Archanioł jest waszym patronem, niech was prowadzi przez służbę bezpiecznie. Mieszkańcy miasta Siedlce są dumni z was i dziękują, że mogą żyć w bezpiecznym mieście. A na koniec niech to życzenie pani marszałek o tych kontach wyższych niech się naprawdę spełni. Dziękuję, wszystkiego dobrego.